Hipotetyczna sytuacja. Jadę w kolumnie pomiędzy 5 motocyklistami i od dłuższego czasu miga mi rezerwa w motocyklu. Nie mam interkomu i nie mam jak zasygnalizować, że potrzebuję zatrzymać się na stacji. Co robić? Wielu motocyklistów chętnie wybiera się na wycieczki w większym gronie. To świetna okazja do tego, żeby odkryć nowe miejsca, poznać nowe trasy, nowych ludzi i zdobyć nowe doświadczenia. Ale pamiętajcie, każdy motocyklista ma swoje nawyki i swój styl jazdy. Dzisiaj zdradzę kilka sposobów na to, jak poruszać się motocyklem w kolumnie, tak aby było bezpiecznie i żeby można było porozumiewać się bez słów. I to dosłownie. Ja jestem Kasia, witam na kanale Tylko Jazda i zapraszam do oglądania. Jazda w grupie motocyklistów objęta jest kilkoma przepisami i zwyczajowymi zasadami. Podczas trasy dużo pomagają gesty, dzięki którym możemy zrozumieć intencje motocyklisty jadącego obok. Postaram się zwięźle przytoczyć najważniejsze z nich, żeby każdy kolejny wyjazd był tylko bardziej wygodny i bezpieczny. Po pierwsze, jeśli nie jest to zorganizowana parada, musimy przestrzegać ograniczeń co do liczby poruszających się razem motocyklistów. Prawo o ruchu drogowym zawiera szczegółowe informacje w tym zakresie. Mianowicie, w kolumnie może jechać maksymalnie 10 motocyklistów, a minimalna odległość pomiędzy kolumnami to 200 metrów. Jeśli jedziemy w większym gronie, aby uniknąć problemów, warto podzielić się na grupy i zachować te odległości. Na początku kolumny jedzie prowadzący, z tyłu zamykający. Jeden i drugi powinni znać trasę, aby wiedzieć, jak poprowadzić grupę. Prowadzący decyduje o tym, kiedy wykonać manewr wyprzedzania i jak pokierować grupą, aby uniknąć rozmaitych zagrożeń. Często prowadzący i zamykający zakładają kamizelkę odblaskową. Przepisy tego nie wymagają, ale motocykliści decydują się na to ze względu na bezpieczeństwo. Motocykliści jadący w kamizelkach zostaną szybciej zauważeni. Każdy zbliżający się do kolumny zauważy jadącego motocyklistę, a przed nim resztę ekipy. Prowadzący i zamykający odpowiadają za bezpieczeństwo całej grupy. Wyłapują i reagują na zachowania uczestników kolumny, które mogłyby stanowić zagrożenie. Zwracają uwagę nie tylko na motocyklistów, ale też na to, co dzieje się z przodu i z tyłu, za kolumną, po to, żeby nikomu nic się nie stało. Reagują także w razie problemów technicznych. W przypadku jazdy w kolumnie, ale nie tylko, warto korzystać z interkomu. Według mnie to najlepszy sposób porozumiewania się między motocyklistami. Najbardziej jednoznaczny. Początkujący i zamykający kolumnę zdecydowanie powinni być wyposażeni w interkomy i być ze sobą w stałym kontakcie. Jeśli w tylnej części kolumny pojawi się jakiś problem, zamykający od razu reaguje i informuje prowadzącego o tym, co zaszło. O tym, jak dodatkowo można porozumiewać się w obrębie kolumny, powiem za chwilę. Jeśli poruszyłam już kwestię konfiguracji rozmieszczenia motocyklistów w obrębie kolumny, przyjęło się, że motocykliści o mniejszym doświadczeniu powinni trzymać się przodu kolumny, a ci bardziej doświadczeni tyłu. Wynika to z tego, że tylna część kolumny porusza się bardziej dynamicznie i częściej może być zmuszona do przyspieszania czy hamowania.
W kolumnie mogą spotkać się motocykliści o różnym stopniu umiejętności. Prędkość zawsze powinno dostosować się do najwolniejszego motocyklisty i myślę, że to nie dziwi nikogo. Każdy może zwolnić, a nie każdy czuje się na siłach, żeby gonić grupę. Oczywiście, jeśli po wspólnej trasie dojdziemy do wniosku, że nie czuliśmy się dobrze jadąc konkretną osobą w ekipie, bo jechała za szybko lub właśnie za wolno, następnym razem możemy nie umawiać się z nią. Jeśli jednak podjęliśmy taką decyzję i jedziemy razem, szanujmy się i dbajmy o wzajemne bezpieczeństwo. Od jadących w kolumnie oczekuje się płynnej i przede wszystkim bezpiecznej jazdy. Raczej nie byłoby mile widziane, gdyby jeden z uczestników, kolokwialnie mówiąc, świrował na motocyklu, żeby zaimponować innym motocyklistom. Nie w takich okolicznościach. Tempo jazdy powinno być stałe, a zachowanie przewidywalne. Podstawa jazdy w kolumnie to jazda na zakładkę, przez to można rozumieć prowadzącego motocyklistę jadącego bliżej lewej krawędzi. Z tej pozycji najlepiej kontroluje się sytuację w kolumnie i za nią. Następny za nim bliżej prawej, kolejny znowu lewej. Każdy oczywiście z odpowiednim odstępem od poprzedzającego, żeby zdążyć zareagować w razie potrzeby. Przyjęło się, że w przypadku szybszej jazdy na zakrętach, żeby zachować odpowiedni tor jazdy, szyk można zmodyfikować z zakładki do jazdy gęsiego. Jazda na zakładkę to dobry zwyczaj nawet do jazdy na dwa motocykle. Pierwszy jedzie bliżej lewej krawędzi jezdni, drugi bliżej prawej. Dzięki temu prowadzący ma możliwość monitorowania tego, co dzieje się z tyłu i czy w danym momencie może zacząć wyprzedzać. Poza tym podczas ewentualnego nagłego hamowania motocykle nie wjadą w siebie. Podczas jazdy powinno się koncentrować na osobie jadącej przed i za nami, ale nie możemy patrzeć tylko na nich. Wiecie, pomimo tego, że jedziemy w kolumnie, musimy być skoncentrowani tak samo jak wtedy, gdy jedziemy sami i stale monitorować sytuację dookoła. Problematyczne może być pokonywanie skrzyżowań ze światłami czy rond. Oczywiście w przypadku zorganizowanej, zgłoszonej i oficjalnej kolumny sytuacja wygląda całkiem inaczej, ale dziś poruszam kwestię nieformalnej kolumny. Jazda w kolumnie nie zwalnia z przestrzegania przepisów ruchu drogowego. Jeśli część ekipy nie zdąży przejechać na zielonym świetle i zatrzyma się przed skrzyżowaniem czy rondem, musi poczekać na to, aż będzie mogła ruszyć dalej. W tym czasie grupa jedzie dalej, a reszta dogania ją po jakimś czasie. Ci, którzy zdążyli przejechać, mogą też przystanąć na zatoczce i poczekać, aż grupa będzie w komplecie. Dobrym zwyczajem jest to, że podczas zmiany kierunku jazdy, jeśli ekipa skręca w prawo, a za nią nie ma części towarzyszy, ostatnia osoba czeka przy skrzyżowaniu i rusza dopiero wtedy, gdy dotrze do niej kolejna osoba. Monitorowanie, czy mamy za sobą motocyklistę, który jechał za nami, to kolejna podstawa jazdy w grupie.
Myślę, że oczywiste dla każdego jest, że w kolumnie nie wykonuje się gwałtownych, niespodziewanych manewrów, jak nagłe wyprzedzanie, zmiana miejsca, hamowanie bez przyczyny, już nawet nie mówię o stawianiu motocykla na koło. Tego nie robimy. Przede wszystkim, ruszając we wspólną trasę, warto jest jechać na luzie. Nie stresować się tym, jak to będzie. Z pewnością pomaga w tym zaufanie, którym darzymy innych motocyklistów. A jeśli nie zdążyliśmy poznać ekipy, z którą jedziemy, w tym przypadku warto znać kilka podstawowych gestów, które ułatwią komunikację w grupie, jeśli nie mamy interkomów lub nie jesteśmy sparowani z pozostałymi motocyklistami. Zazwyczaj prowadzący, czy też inaczej mówiąc przewodnik, objaśnia znaczenie rozmaitych gestów przed rozpoczęciem jazdy. Ale im częściej będą one powtarzane, tym lepiej je przyswoimy. Uczestnicy kolumny powinni obserwować gesty przewodnika i przekazywać je kolejnym tak, aby każdy mógł je zobaczyć i poznać znaczenie. Jakie gesty warto, żebyśmy znali jako motocykliści jadący w kolumnie motocyklistów? Nawet nie tylko w kolumnie wielu motocyklistów. Gesty przydają się również wtedy, gdy jedziemy na dwa motocykle z kimś, z kim nie jesteśmy sparowani interkomami. Ważnym gestem jest stop, który przydaje się wtedy, gdy pojawi się potrzeba nagłego zahamowania. Wykonujemy go poprzez skierowanie ramienia w dół, wewnętrzną stroną dłoni do tyłu. Jeśli jednak intencją nie jest zahamowanie, a zwolnienie tempa, wykonuje się powtarzany ruch, kierując ramię na zewnątrz, a dłoń w dół. Ten gest może przydać się m.in. wtedy, gdy nawierzchnia zmienia się na gorszą i bezpiecznie będzie przejechać ją z niższą prędkością. Odwrotną sytuacją jest ta, gdy warunki nadają się do przyspieszenia. Wówczas znowu wykonuje się powtarzany ruch, ramię jest na zewnątrz, a dłoń do góry. Jak pokazać, aby ktoś nas wyprzedził? Albo jak rozpoznać, że ktoś tego od nas oczekuje? Jedź do przodu, czy też prowadź, pokazuje się układając ramię pod kątem 45 stopni, dłoń do przodu z wyprostowanym palcem wskazującym i zginanie ręki do przodu. Jeśli jednak intencją jest pokazanie gestu jedź za mną, rękę wystawia się do góry, a dłoń kieruje się do przodu. Wcześniej wspomniałam o jeździe na zakładkę i gęsiego. Jeśli zmieniamy szyk grupy na pojedynczy, ramię i wyciągnięty palec wskazujący kierujemy ku górze. Jeśli chcemy zmienić szyk na podwójny, czyli na zakładkę, podobnie wyciągamy ramię ku górze, ale zamiast jednego palca wskazującego wyciągamy dwa, wskazujący i środkowy. Bardzo ważnym jak dla mnie gestem jest ten pokazujący niebezpieczeństwo. Jeśli widzimy dziurę w nawierzchni, albo jak coś leży przy torze jazdy lub spaceruje jakiś zwierzaczek, sygnalizujemy to poprzez wyciągniętą prawą nogę, jeśli zagrożenie znajduje się po prawej stronie, albo wyciągniętą lewą rękę, jeśli po lewej. To zwróci uwagę motocyklisty jadącego z tyłu, że warto szczególnie uważać, pokonując kolejne metry. Często, zwłaszcza w okolicach chętnie odwiedzanych przez motocyklistów lubiących ćwiczyć technikę jazdy na zakrętach, spotykałem się z gestem klepnięcia otwartą dłonią w górną część kasku. Wprawdzie spotkałem się z opinią, że może to oznaczać wyłącz długie światła, ale najczęściej spotykanym wyjaśnieniem jest obecność policji w kierunku, w którym jadą. W ten sposób motocykliści informują o ewentualnej kontroli.
Zdarza się, że motocykliści po wykonaniu manewru zapomną wyłączyć kierunkowskaz, co bywa niebezpieczne, bo może zmylić innych uczestników ruchu drogowego, którzy zajadą nam drogę. Aby powiedzieć, żeby ktoś wyłączył kierunkowskaz, należy zamykać i otwierać dłoń, mając wyprostowane palce. Teraz czas na kilka gestów, które są związane z koniecznym postojem. Pierwszym jest po prostu zjedź na pobocze, które przekazujemy, zginając rękę do barku z wyprostowanym palcem wskazującym. Kolejny, często używany, oznacza paliwo. Ramię na zewnątrz, a palec wskazujący pokazuje zbiornik. W ten sposób pokazujemy, że pilnie potrzebujemy zjechać na stację benzynową. Jeśli w grę wchodzi inna pilna potrzeba, mianowicie jesteśmy spragnieni lub głodni, znowu ramię kierujemy na zewnątrz, a kciuk skierowany jest do ust. W ten sposób informujemy o potrzebie szybkiej regeneracji. A może po prostu pojawiła się potrzeba odpoczynku? To symbolizujemy poprzez wyciągnięcie ramienia na zewnątrz, dłoń jest zamknięta i wykonujemy nią krótki ruch w górę i dół. Dodatkowe gesty, które mogą się przydać, to skręt w lewo, który sygnalizuje się przez wyciągnięcie prostej lewej ręki i skręt w prawo, czyli lewa ręka zgięta w łokciu, skierowana ku górze ze złożonymi palcami. Moim ulubionym gestem, ale akurat skierowanym do motocyklistów mijanych z naprzeciwka, jest lewa w górę. To jedno z tych pozdrowień, które zawsze wywołuje uśmiech. Może wydawać się, że jest dużo tych gestów, ale naprawdę jest to do przyswojenia. Im częściej będziemy się z nimi spotykać, tym łatwiej je zapamiętamy. Zestawiłam najpotrzebniejsze gesty w jednej grafice, którą możecie zapisać sobie, robiąc rzut ekranu lub pobierając ją z naszego profilu na Facebooku lub Instagramie. Jeśli macie jeszcze jakieś dodatkowe wskazówki co do tego, jak jeździć w grupie, żeby było bezpieczniej, przede wszystkim żebyśmy mogli dobrze się porozumieć, dajcie znać w komentarzu. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Lewa w górę, cześć!